Dym dla pszczół oznacza zagrożenie, więc one wtedy szybko siadają na plaster i chcą pobrać jak najwięcej miodu. W związku z tym pszczelarz może spokojnie wyciągać plastry.
Dobrze, muszę pierwszą rameczkę tutaj panu prezydentowi przekazuję, proszę bardzo. Ciężka?
Jest ciężko.
O kur... Będą dwie.
Dobra, trzymamy tutaj i idziemy. Zapraszam.
No.
Nie, no naprawdę ma pani to trzy. A to nie są pszczoły, tylko te mniejsze. Szczepiki. Pan odkłada tutaj. Tak, może sobie pan już...
Już możemy ściągnąć kapelusz.
Tak, mogą państwo.
Tak o, oprzeć.
Tak, oprzeć.
Dobra. Czy można już ściągnąć?
Tak, można ściągnąć kapelusze i zaraz opowiem, co będziemy dalej robić. Może zaprosić Okej.
To już, dobra, to ja młodzież zapraszam
Na warsztaty, słuchajcie.
delikatnie, acz precyzyjnie i tak, wiesz, o, no i super wam poszło. Szymon, rewelacja. Teraz co, ozdobimy może co, sieczkę? Czym?
Wlejemy.
W razie czego będzie spływać do...
Czekaj, bo bardzo gęsty, to musimy chwilę poczekać, aż tutaj do tego naszego zaworu dotrze.
Leci.
O, o, o.
Leci.
Uwaga.
Proszę, proszę.